Tyle dziwnie było przejść na scenę
Skrzypek na dachu. To brzmi głupio, prawda? Ale w naszej małej Anatewce każdy jest, można by powiedzieć, takim skrzypkiem na dachu, co próbuje wydobyć ze swych skrzypiec prosty, miły ton, nie skręcając sobie przy tym karku. Zadanie wcale nie łatwe. Więc zapytacie, dlaczego siedzimy tam na górze, jeśli to jest takie niebezpieczne? Siedzimy, bo Anatewka to nasz dom. A jak my zachowujemy równowagę? Na to mogę wam odpowiedzieć jednym słowem. Tradycja! Ponieważ trzymamy się tradycji, zachowujemy równowagę przez długie, długie lata. Tutaj w Anatewce mamy tradycję na wszystko. Jak jeść, jak spać, jak nosić ubranie. Na przykład zawsze mamy nakryte głowy i zawsze nosimy mały szal do modlitwy. To pokazuje, że stale jesteśmy oddani Bogu. Możecie zapytać, skąd bierze się ta tradycja? Powiem wam, nie mam pojęcia. Tradycja i koniec. A w związku z tradycją każdy wie, kim jest i co Pan Bóg oczekuje, żeby robił. Kto dzień po dniu na noc zarabiać musi, to chce mieć codziennie żona oraz dzieci, kto modlitwę swą odprawia dnia nocy, to przed wszystkimi ma tu głos. To za